No dobra. Nie, nie, musisz wcześniej z jednej nogi, z jednej nogi. O, właśnie. Tak, bo jak Staszek, super. O, nie, najpierw skoczyć, później dopiero. No takie są trudy treningu czasami. O, świetnie, Staszek normalnie tutaj może pozować normalnie. Najpierw skoczyć, Zuzia, złapać ręce, później nogi pod siebie. O, proszę bardzo. Dokładnie tak. <laughs> Z jednej nogi, bo tak to się boisz troszeczkę.
No, <laughs> troszeczkę się boję.
O, super, super. Dawaj, Zuśka cię podsadzi, Staszek. Dawaj. A tam ciężko. Dawaj, Zuśka, łap się. No i musisz spuścić. No i się wybijasz. No. A do tyłu ty zrobiłaś. <laughs> Wysoko? Dawaj, Stachu. Stachu dzisiaj po prostu jest dziki. <laughs> Nie, on dzisiaj jest...
No, idzie.
Poszło już?
No dawaj, trener, pokaż, co potrafisz. Pokaż małpę. O, jo, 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 jo.
Hermes! Hermes w dżungli!
Hermes żyje!
Hermes w dżungli jest dzisiaj!
No. No. Brawo!
O, daj teraz.
Brawo, brawo!
Staszek pokazuje nowe ćwiczenie, proszę zobaczyć. <laughs> Szalony! To jest szalony obraz. Zuzia się już chyba boi, co?
No.
No. Dawaj. <laughs>
Dawaj, Zuzka. No hop. I hop.
Na przełaj normalnie, jest przełaj. Dawaj, Stachu, jeszcze raz pokazowo. <laughs> Normalnie wszystko jak bieg przez przeszkody normalnie. On jest chyba do tego stworzony. Po prostu Staszek jest stworzony chyba do przeszkód, do biegania przeszkód.
Ty idź tam stań, bo już mnie jak ja lecę tam w górę.
<laughs>
Tak stań? Ja przeskoczę.
Lot koguta.
Lot koguta będzie, proszę państwa, proszę zobaczyć, no.
Kogut leci!
<laughs> Jaki on jest dziki. Pierwszy. Proszę zobaczyć, co on robi. Proszę zobaczyć, co on robi. Proszę zobaczyć. <laughs> To jest, Zuzia, co o tym powiesz?
To jest wyśmienite.
<laughs> Czy on nie jest dziki?
Jak
Zobaczcie, czy on nie jest dziki. Zobaczcie, jak to jest wysoko, jaka to jest wysokość. Proszę zobaczyć. <laughs> No i końcowy etap treningu Hermesa sobotniego, czyli przebieżki rytmowe. Proszę bardzo, zobaczymy, jak to wygląda.